Nasze dzisiejsze śniadanko. Jajka na miękko. Ile? sześć minut?
Tak, akurat osiem.
osiem minut, trochę przeciągnięte.
Miałem siedem dać, dałem osiem, nie wiem czemu.
No trudno. Dobrze jest. I tu mamy pyszne pomidorki z cebulką i ze śmietanką. Dodatkowo jeszcze masełko i pieprz ziołowy. Oczywiście z Polski. Mariusz i Marta przywieźli nam, czy przysłali nam? Przysłali nam.
Przysłali.
Także mamy pyszne, pyszne śniadanko. Tutaj chłopaki dalej działają z naszym projektem, a później po badaniach skoczymy szybko do Targetu. Ciepło jest. Ile myślisz, że jest temperatury?
dziesięć.
Bo ty w krótkim rękawku, ja w letniej sukience. Poczta przyjechała, może później sprawdzimy, czy nic nam nie przyszło. Zobaczcie, jaki samochód brudny Bonita. Tydzień czasu pod szpitalem swoje zrobiło. Nawet nie mamy czasu pojechać na myjnię. Powiem wam, ale no trudno. Musimy się ogarnąć, zaznajomić z tą całą nową sytuacją dla nas. Nagrałeś łamagę?
Oczywiście.
Dobra, jedziemy, tatuś.
We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better.
Nawet patio mają, może chcesz iść na patio?
Tak.
Bąbel nie będzie mógł za gorąco w tym futrze.
Bąbel odpływa.
Już jesteśmy po pobraniu krwi, a teraz idziemy się zrelaksować na zakupach w sklepie. Bąbel sobie śpi, grzeczny, więc możemy iść na zakupki.
O, ma. Promocja była, dlatego tamta miała.
A, właśnie do przychodni przywieźli całą paczkę taką. Patrz, jakie fajne króliczki. Święta wielkanocne się zbliżają.
To co mamy, ale nie ma tego na ręce.
Jaka cena jest?
osiem dolarów.
Okej. Chcesz takie niebieskie, fajne?
Ale nie, rękawiczki trzeba nakładać.
Nie, o tu jest wywijane. Zobacz, czy się da.
A są wywijane.
Sprawdź, czy się da.
No to, to, to już jest dla mnie. osiem biorę.
Oczywiście.
Newborn. To już ma, bo mamy jedenaście dolarów lub dwa.
Ile?
Z wywijanymi.
No, super. Mamy dział z książeczkami dla maluszków. Takie podstawowe, fajne, twarde książeczki. To jeszcze mamy czas na nie. Po siedem dolarów. Tutaj mamy takie książeczki z zwierzątkami.
Ale na pewno będziemy prosić ciocię z Polski, żeby nam przywieźli jakieś polskie książeczki. P E G osiemdziesiąt, P E G sto pięćdziesiąt i inna cała chemia. I to nam dali właśnie w szpitalu, żeby maluszka umyć, jeżeli chcemy.
Sojowe, no. Jeszcze sojowego nie było.
Pokaż.
Corn syrup na pierwszym. Tak jest. Sojowe mleczko. Tylko pić. Na pierwszym miejscu zobaczcie, co jest. Cukier. Isolate, czyli shit. Palm oil, soy oil, coconut oil, aj, sunflower oil. Wow.
Tylko dawać dziecku, nie?
Kolejny cukier. O to dziecku dać to jest zbrodnia, no to powinni karać chyba. Plant-based. Lactose free, wow. Też są niezłe. Corn syrup na pierwszym. Później olej na drugim.
No. Kolejny.
dwadzieścia sześć. I tu jest cukier pięćdziesiąt pięć procent i dwadzieścia sześć procent oleju tego słonecznikowego. Znaczy tego jakiegoś warzywnego.
Warzywnego.
Wow.
Słonecznikowy też jest i sojowy. Proteiny sojowe. A potem, a potem się dziwią, że dziecko całą noc płacze. Tutaj jest mleko, które dostaliśmy od pani doktor. Oto.
A, super ekstra mleko.
Weź to, weź.
A gdzieś kupiłem przed chwilą te barsy.
Właśnie przed chwilą mamuśka była z dzieckiem i kupiła ciasteczka.
dwanaście gram cukru w jednym tym. No co jest? Non-fat milk. I od razu jest, na drugim miejscu jest olej utleniony. I też jest, zobacz.
I to jest firma, która współpracuje ze wszystkimi lekarzami.
Tak. I tak samo jest jedenaście proc-, jedenaście gram tłuszcz, cukru do pięć gram tłuszczu. Czyli to, to po prostu, no to tak jak mówię, tysiące razy. A jeszcze jest Bebiko, Gerber jest jeszcze na górze. jedenaście do pięciu. Być może Ameryka, no rząd narzuca, ma być beztłuszczowe, albo bardzo mała ilość tłuszczu i to tylko i wyłącznie warzywnego tłuszczu, a tak, cukier krzepi. I tak jest narzucone i nikt nie może innego produktu wprowadzić na rynek.
Jeżeli chodzi o pampersy, słuchajcie, to nie ma tutaj w sklepie.
Ale na szybko by się byli na wyjeździe, to myślę, że Honest albo Milimoon to takie do przeżycia.
Ten Almigun nie są najgorsze. Żaden pampers. A na pewno nie Huggies. Dostaliśmy w szpitalu.
O, te czerwone.
To tylko na pupkę założyli mu na sali porodowej.
I później już wyleciały od razu.
Jedną. A już później wyleciały. Naszych sąsiadów kupujemy e, prezent, ko- koszyk, tak, na, na Wielkanoc.
Koszyk z cukrem. Wypełniony cukrem.
Tutaj mamy dla naszej sąsiadki córki takie fajne, dwie pluszowe maskotki. Tutaj są jakieś króliki. Tutaj mamy taką za pięć dolarów chyba dekorację.
Tego bym nie brała.
To marchewek wziąłem, dobra?
No. Wow, oto jakie musi być zdrowe.
Jedno oko otwarte, patrz.
The next day.
Mamy swoje maszyny do kawy, a obóz ma swoją maszynkę do mleka. Taka maszyneczka wpadła do nas od sąsiadów. Sąsiad był u nas, a raczej sąsiadka, i mówi: mam taką maszynę, używałam. Naprawdę cudowna maszyna do robienia mleka. Wsypujecie mleko i wodę tam z tyłu, tak jak ekspres do kawy. Tam proporcje sobie ustalacie, tam na stronie tego producenta wpisujecie sobie, jakie mleko macie. Jest bardzo duży wybór. Nawet znalazłem nasze. Nie wiedziałem, że znajdziemy nasze, znalazłem nasze, więc jest i wsypujecie i wam robi co jeden ounce i tak w górę. Za dotknięciem innego guzika.
Tatuś, nie podjadaj.
Mm.
Nie podjadaj mleka.
Pozostałości.
Słodkie, prawda?
Mhm.
Powiem wam, że tak się zastanawialiśmy, jak to mleko smakuje. Fajne, słodkie. Dlatego bąbel się tak telepie za nim. Tak a propos, szklane butelki. Może pomyślicie sobie, że jesteśmy jacyś dziwni, ale jakoś sami nie pijemy w tych, w plastikowych butelkach, więc stwierdziliśmy, że dziecku też nie damy plastiku.
Wiecie co, tu są takie programy, ile tego proszku ma sypać i jest ustawiony, myślałem, że to za dużo sypię, ale zrobiłem buteleczkę dwa ounce przez maszynę i dwa ounce ręcznie z miarki i smak porównałem, który jest słodszy. Nie ma różnicy, więc musi być na szóstce, dwa ounce. Guziczek przychodzicie, maszyna jest gotowa, naciskacie i jest gotowe.
Two days later.
A teraz sytuacja z, z tych sytuacji, <laughs> zobaczcie, jaki dupek. Nie będę używał brzydszych słów. Zobaczcie, jak zaparkował samochód. Ja nie mam jak za bardzo wejść do naszej Astry. Zobaczcie, jaki dupek. Tak zaparkował tutaj w Ameryce, zobacz. Ile miał miejsca, jak zaparkował. Sorry za brzydkie słowa, ale inaczej tego nie mogę e, <laughs> powiedzieć, niż zaparkował w ten sposób samochód. Zobaczcie. O, tak się parkuje samochód. Mało miejsca. Jerk.
Doczekaliśmy się, kochani. Czekaliśmy od samego rana na tą paczkę. Wreszcie doszła. A co to jest?
Gondolka!
Chodź zobaczymy. Czy nam będzie pasowała. I widzicie, moi drodzy, nie warto się ludzi słuchać. Powiedzieli mi, że nie będzie pasowała do tego modelu, bo to jest model dwa tysiące dwudziesty, a gondolka jest dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jednak na stronie producenta piszą dobrze, że niczym się y, ten stelaż nie różni, tylko właśnie tym, że sprężyny zamienili, nie są tutaj, a są tutaj. I niby jest wózek troszeczkę bardziej y, niedynamiczny, a taki miękki, bardziej uginający się. No dobra.
No ludzie. Patrz, jakie informacje.
Aha.
Tak zepsuli wózek, zobaczcie, informacje <laughs> dla dziecka, tak żeby dziecko czytało, jakie są te ryzyko.
O ludzie. Serio?
No tak będzie, zobacz. I to idzie tutaj na wierzch. O. Kieszonka. Na drobne. Na parking. I tyle.
I nie jest całkowicie rozłożona gondolka. Tam są takie uchwyty na spodzie, które powinny pod materacem stanąć w pionie, wiesz?
Nie.
O tutaj. Nie jest rozłożona do końca.
A.
Wiesz? Moim zdaniem to troszeczkę inaczej będzie wyglądało.
A. To się napnę jeszcze. Muszę się od tyłu.
Aha. Ciężko może na wózku.
Wiecie, go to rozłożyć?
To się roz...
No tak.
No, okej.
Nadal masz piękne te informacje. No pewnie Ameryka tak wymaga, więc tak jest zrobione.
Informacje.
Też można ściągnąć i za to trzymać.
Tak. Za to można trzymać.
No dobra, pasi.
Idziemy.